To ja, robiący podrasowanego Dreamboat Clutcha. Czy mi się to uda? Tego nie wiem. Dowiesz się, oglądając ten film do końca, ponieważ wraz z tym clutchem wykonałem 24 zadania. Zapraszam was do oglądania. Pierwszy skill, water skill, lecimy. W dobrą stronę poszłem. Nie, tu jest. Aj. So. I so. Tu. Jak mi się to nie uda, to serio jestem jakimś gównem w tą grę. No co jest? Dobra, jest dobrze. Jest! Pierwszy skill zaliczony. Kolejny skill, boat clutch. Czy tam zadanie? Jest! Let's go, za pierwszym. Kolejny skill, cobweb clutch. Oj, nie wyszło za pierwszym. Jest! Cobweb, GG. To lecimy z tym ladder clutchem po małych, trudnych problemach. Lecimy. Uwaga! O Jezu. Trochę zajmie. Zrobiłem? Nie, jeszcze tego nie zaliczam, bo nie widziałem. No aj. Ladder clutch swoją drogą jest nawet... A teraz mi wyszło, teraz to było widzę, że mi wyszło. Kolejny skill, hay ball clutch. To myślę, że... <laughs> Nie no, myślę, że zrobię tak o... Mi znowu... Dobra, wyszło, let's go. Let's go. Kolejny skill, Pearl Clutch, łącznie z water skillem. To już jest hit. Bo jeszcze przy okazji z block clutchem, więc to będzie już chyba hardcore totalny, więc lecimy. Dobra, clutch zrobiony. Teraz tu. Które nie wyszło. A zaraz zginę, wiem. Jest! Dobra, jakby tak wyszło, ale inaczej tak nie potrafię. Kolejne zadanie to jest przebudowanie się wiaderkami z sypkim ściegiem 10 bloków. Dlaczego?
Się nie da! Jest! Kolejnym zadaniem jest God Bridge. Chyba mam lagi lekkie. Co on robi? Prawie. No coraz bliżej jestem, widzowie. To idzie zrobić. Ja pierdzielę. Okej, 9 bloków. Jest! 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 No dobra, no to zaczynamy. Skok na chyba 7 bloków. Chyba na 7, przypominam. A taktyka. Nie, coraz bliżej jestem. Jest! Jest! Let's go! Chyba wiecie co następne, co nie? Lecimy. Aż tak blisko. Tak daleko. Dobra, wezmę kolejne łódki, kolejna partia. Dobra. Let's go! Let's go! Kolejne zadanie to zrobienie z 20 pojedynczych 180 pod rząd. Lecimy. Raz. O nie no. W sumie. Please.
Jest! Jest! Udało się! Kolejnym zadaniem jest wygranie Pillars of Fortune, czyli taka gierka, która 15 sekund dostaje się losowy item, więc lecimy. Jest tutaj. No i do widzenia. Dobra. Proszę, jakieś bloki. To trzy osoby w życiu. W tym nie. Uda mi się to wygrać za pierwszym razem. Dobra. Padnął. Dawaj. Oper. Jest! Wygrałem. GG. Kolejnym zadaniem jest zrobienie portalu Netheru w 30 sekund, więc czas start. Ale zwaliłem. Myszka mi wariuje. Kolejne zadanie to jest takie coś, że zabić 10 osób w 10 minut. Ale to było dla mnie bardzo trudne zadanie, gdyż jestem, no jak wiecie, drewnem w PvP 1.16 ogólnie. Więc no, mam nadzieję, że mi się to uda, bo nie chciałbym tego powtarzać. Lecimy. Ja pierdzielę. Jest!
Jest. O kurde. 2 kile, okej. Tylko gdzieś 8. Ja pierdzielę. Jest, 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 jest. Okej. Kurde. Ja tego nie wykonam, to się załamię. Jest! 4 kile mam. Laguję trochę. Jest. Piąty frag. Jest. Szósty frag. Siódmy frag. Na pewno zdążę. Ósmy frag. Dziewiąty. A nie, nie trafiło mi, dobra. Na dwóch mi biją. Jak ja mam to zwyciężyć, jak mnie dwóch biją? Jest. Jaki suciel. Ja pierdzielę, jak?
Nie, bo ludzi mi braknie. Jak mi sksuwałem, ja pierdzielę, to jest tak chamskie. Jest.
No jak widzicie.
Kolejnym zadaniem jest wyklikanie 100 CPS-ów, więc lecimy. Dobra, coś. O. Coś nie wychodzi mi tu dzisiaj. O. No, blisko jestem. Było. Let's go. Było. No i git.
Potrójna 180, więc lecimy. Jest.
Kolejny clutch to scaffolding clutch, więc lecimy. No i jest. Za pierwszym. Lecimy do kolejnego.
Kolejny skill, honey block clutch, tylko że o wieżę muszę zrobić tutaj na ten klocek, bo inaczej się nie da, bo jest za wysoko po prostu. Miałem adventure moda. Normalnie. I tyle.
Kolejny skill, hoe skill, więc lecimy. Kurde. Jeszcze idzie, da się? Jest, da się. Dobra. Kolejny skill, Elytra Clutch. Lecimy. A nie wziąłem, fajnie. Kurczę. Aha. Rzucę to. W końcu.
Kolejne zadanie to sand running.
Kurde, spadłem.
Jest, za pierwszym! Co jest? Za pierwszym razem. Let's go. Lecimy do kolejnego.
To jest Rębek, czyli jeden z lepszych graczy Crystal PvP, którego znam. Muszę go pokonać w ciągu 10 rund.
Say what?
Czy mi się to uda? Zobaczycie dalej, oglądając.
Trudno.
No nic, ciekawe, czy wygram w ciągu 10 rund.
O Boże.
O kurde, widać, że lepszy. Jezu, co jest? Mi się bindy mylą. Co jest mi? Dobrze ci tak?
Boże, nie, ja muszę... Ja mam źle item ustawione.
Dobra. Ja pierdzielę, ale fart.
No to tylko dlatego, że mam źle item ustawione. Cyk, cyk, cyk.
A bez kiedy ja też mam źle. Nawet się dopiero kapnąłem. Oj.
Ulala, ulala, ulala.
Niby. O ja pierdzielę. Dobra.
Ale farto masz.
Jedno serce. Co to masz taki ping duży?
Co?
Co masz taki ping duży?
Nie wiem.
Oj. Oj. Problemy. Problemy Najmana. Co jest? O co? Ale ma farta.
Farto masz. Ulala.
Nic nie ćwiczyłem. O! Cholerstwo.
Pół serca. Co ty robisz?
No ale no.
Mhm, czyli tak się bawimy.
Tak.
Dobra, musiałem się dobrać.
Aj. Ty zaboksowałeś. Serio.
Tak, no ale...
Ale kurde. Ja pierdzielę, co ja robię?
O Boże.
Jeden totem. No teraz dwa.
Ledwo.
Edo, to przeżyłeś?
Mhm.
O, idealnie. Idealna perełka.
Boże, co ja robię?
No, aż też sobie wsadziłem totem.
Zapraszam.
Ja pierdolę!
O Boże!
Tatia, bo to jeszcze pięć.
Blazdi, co ty robisz?
Gdzie ty jesteś? A.
Tak.
Napadnę przez to, to dobrze. Ogólnie no to nie ma co przedłużać, no bo w czwartej rundzie dostałem w ciry, w piątej też, ale w szóstą pamiętam do końca życia.
Nie lubię tej mapy. Blazdi, co ty robisz? Emeryturka. Boże.
Co ty robisz?
Pół serca.
Ja se kopię sandstone.
Bo mi żaden totem jeszcze nie padł.
Jak to?
Normalnie.
Chyba jeden tak.
Nie. Ja patrzę do ekwipunku, wszystkie totemy mam.
Ale skam. O, jak ja mam wygrać, jeżeli ty jakieś kurde triki z Ameryki robisz?
Jakie triki z Ameryki? Normalnie gram.
No i jak ja mam? Nie, nie wytrzymam psychicznie.
<laughs> Nie wchodzisz tutaj? Wow, dwa pierwsze totemy.
To fajnie się krystal w innym miejscu stawia niż powinien.
Też tak miałem się raz. Co ty chcesz zrobić? Cyk, cyk i cyk i pyk. A co ty robisz?
Jak ty orasz?
Szorasz. Ej, no mi się krystal stawia.
Jest!
O, to tam nie zaliczyło.
Jest! Jest!
Pozdro.
Jest!
<laughs> 8 razy cię zabiłem.
GG! Lecimy do ostatniego. Dobra, skoro myślę, że ten Dreamboat Clutch tak jakby trochę potrasowany mi się wydaje, że nie uda, więc dlatego trochę tutaj sobie zrobię książeczkę, więc dlatego zrobię takie coś. O kurde, nie no, tak blisko.
Nie. Nie! Dlaczego? Nie. To w ogóle swoją drogą mówię, bo... Nie! Ja nie wiem, czy ja to zrobię w ogóle. No tak blisko! I znowu jakieś slimebole wziąłem. Jest! Proszę! Jest! Jest! Jezu! O ludzie! Yo! Łapka w górę się należy. Ja pierdzielę, ale to szybko poszło.
Dziękuję Ci, widzu, za wytrwanie do końca, jeżeli tutaj nie przewinąłeś sobie. Życzę Wam miłego dnia. Kolejna część na 30 łapek. Jak Wam się uda, to będzie kolejna część. Życzę Wam miłego dnia. Elo.